Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku z kalendarza adwentowego. Dziś mamy dzień dziesiąty i jest kolejne dość spore okienko, także wezmę sobie kalendarz, będzie mi łatwiej to otworzyć. I zaraz zobaczymy, co to jest. O, okej. Nic tu już więcej nie ma. To. I trzeba to otworzyć. Dzisiaj trafił się taki oto drążek, jak widać. Jest on bardzo nietypowy, bo widać, jest czerwony, ale ma taką fajną podziałkę. Nie miałam jeszcze takiego, bo wiecie, zawsze miałam takie tylko dla y, koni, takie wiecie, y, z paskami, te kolorowe, a ten jest zupełnie inny. O, także bardzo fajnie. I jego można przyczepić tutaj, z tego co mi się wydaje, tak jak jest na obrazku, że to się wkłada tu, tak? Okej. I to ma wyglądać tak. Jeżeli wiecie, jakie to może mieć zastosowanie, to mi napiszcie w komentarzach, bo ja w sumie to nie wiem, jakie to może mieć zastosowanie. Czy to jest jakieś, jakaś zabawka dla zwierząt, czy co to jest, nie wiem. No to jest na pewno mostek, tak? Ale to nie mam pojęcia. Także napiszcie mi w komentarzach i widzimy się jutro. I gdybyście byli ciekawi, czy dzisiaj będzie jakiś dodatkowy film, nie wiem. Jeżeli mi się uda coś nagrać, no to może będzie, a jeżeli nie, no to trudno. Cześć.